Dzień dobry. Teraz węgorz. Czy znacie jakąś bardziej niesamowitą rybę? Pytam serio. Ich łuski są tak drobne, że do końca osiemnastego wieku przyrodnicy nie byli zgodni co do tego, czy węgorze są rzeczywiście rybami. Potrafią oddychać przez skórę, dostarczając w ten sposób do organizmu pięćdziesiąt procent tlenu, dzięki czemu tak na marginesie nawet przez kilkadziesiąt godzin mogą przemieszczać się po suchym lądzie. Potrafią przetrwać bardzo trudne czasy, hibernując w błocie. Ich krew zawiera ichtiotoksynę, której działanie jest podobne do jadu niektórych węży i która może być śmiertelna dla człowieka. Powoduje rozpad czerwonych krwinek, porażenie ośrodka oddechowego i serca. Na szczęście rozkłada się w stosunkowo niskiej temperaturze pięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Węgorze są potwornie długowieczne. Znane są przypadki, gdy w niewoli pojedyncze osobniki dożywały siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, a w jednej ze studni zlokalizowanych w szwedzkiej miejscowości Brantevik schwytany węgorz żył ponoć przez sto pięćdziesiąt pięć lat. W dwa tysiące jedenastym roku wyłowiono go na potrzeby programu telewizyjnego. Niektóre gatunki węgorzy posuwają się do drastycznych form pasożytnictwa, wgryzając się w ciała większych ryb i spędzając w nich życie. Znany jest opis dwóch ryb z gatunku Simenchelys parasitica, które zamieszkiwały serce rekina. Wnętrze serca rekina, tak, żyły sobie w komorze serca, żywiąc się krwią. Sporo tego, prawda? A to tylko wierzchołek góry lodowej. To, co najciekawsze, związane jest z tajemnicą węgorzy, której złamać przez milenia nie mogli najwybitniejsi myśliciele i przyrodnicy z Arystotelesem na czele. Z zagadką, która doprowadziła Zygmunta Freuda na skraj załamania. Z niewiadomą, która sprawiła, iż cały świat poszukiwał jąder węgorza. Bo widzicie, do dziś nikt nie widział, jak węgorze to robią.
Już od czasów pierwszych filozofów węgorze były pełne tajemnic. Oczywiście można to powiedzieć o wielu innych gatunkach, ale naprawdę rzadko tak wiele istotnych kwestii pozostaje niewiadomą po dwóch tysiącleciach. Tak było i w sumie dalej jest z Anguilla anguilla, czyli węgorzem europejskim, o którym dziś będę wam opowiadał. A w zasadzie o którego rozmnażaniu opowiem wam dziś więcej. Arystoteles, jeden z intelektualnych ojców nauk przyrodniczych, twierdził, że węgorze to produkt samorództwa. Przychodzą na świat spontanicznie, wyłaniając się z mułu. Pliniusz Starszy, wybitny rzymski myśliciel, który zginął ratując mieszkańców Pompejów po wybuchu Wezuwiusza, postulował, że nowe węgorze rodzą się z fragmentów ciał dorosłych, które te zrzucają, ocierając się o kamienie. Istniały hipotezy o powstawaniu nowych osobników ze skrzeli innych ryb albo prosto z toni wodnej, na którą słońce zaświeciło akurat pod odpowiednim kątem. I tak, wiem, że to brzmi absurdalnie, ale ludzki umysł ma tendencję do wypełniania luk w pojmowaniu świata i jedną z takich kitujących niepełne zrozumienie wszechrzeczy była właśnie teoria samorództwa. Zainteresowanych tym, jak tę teorię obalano, mogę odesłać z czystym sumieniem do tej książki, gdzie więcej miejsca autor e, temu tematowi poświęcił. Tak się składa, że autorem tym jestem ja, więc link znajdziecie w opisie. Wracając jednak do meritum. Jeżeli miałbym oceniać, to rzekłbym, iż wiara w samorództwo węgorzy jest, przynajmniej dla mnie, do pewnego stopnia akceptowalna. To znaczy, nie jest tak, że ja w samorództwo węgorzy wierzę, aczkolwiek jestem w stanie dopuścić do siebie, dlaczego przez stulecia przyrodnicy trzymali się tej hipotezy. E, więc dlaczego to robili? Ano dlatego, że węgorze ulegają wielu metamorfozom, przeobrażeniom. W ich przypadku nie jest tak, że w młodości są po prostu mniejszymi odpowiednikami dorosłych osobników, które znamy z naszych jezior i rzek. Wyróżniamy więc leptocefale, węgorze szkliste, węgorze wstępujące, węgorze żółte, ta postać jest przez ryby przybierana najdłużej, oraz węgorze srebrzyste. I to wszystko przedstawiciele Anguilla anguilla.
Każda z tych form była znana ludzkości już od dawna, ale bardzo długo myśleliśmy, że niektóre to osobne gatunki. Mam tu na myśli konkretnie leptocefale i węgorze szkliste, które wyławiane są ze słonych mórz i oceanów, a nie słodkich jezior i rzek. Dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Francuz Yves Delage odkrył, że leptocefale ulegają dalszym metamorfozom, a te metamorfozy to naprawdę spore zmiany. Do wybrzeży Europy i Afryki węgorze docierają jako węgorze szkliste. Od ich wyklucia minąć mogło nawet do dwóch lat. Mają kilka centymetrów i do tej pory przemierzały wyłącznie wody słone. Zbliżają się jednak do miejsc, gdzie stężenie składników mineralnych w wodzie rozpuszczonych jest dużo niższe, co dla wielu słonowodnych gatunków ryb jest zabójcze. Dlaczego, zapytacie? Ano dlatego, że komórki ich organizmów przystosowały się do dużego zasolenia i dążą do równowagi z zasoleniem otoczenia, a więc w słodkich zbiornikach, aby rozcieńczyć zawartą w komórkach, e, sól, będą wody nabierać i pękać. W sensie komórki, nie ryby. Ryby tylko umrą w konsekwencji. Węgorz broni się przed tym między innymi zmieniając tryb pracy swoich nerek. Zaczynają one skuteczniej pochłaniać i usuwać różnego rodzaju sole mineralne z jego organizmu, dzięki czemu komórkom węgorza nie grozi rzecz jasna eksplozja. Z chwilą, gdy węgorze docierają do rzek, zmienia się także ich wygląd zewnętrzny. Gdy osiągają stadium węgorza żółtego, mają ciemny grzbiet, jaśniejszy brzuch, wydłużone, niemal okrągłe w przekroju ciało i połączone płetwy grzbietową, odbytową i ogonową. Ich łuski są drobne, a ciało pokrywa śluz, który nie tylko umożliwia oddychanie przez skórę, o czym już mówiłem, ale utrudnia schwytanie przez drapieżniki oraz najprawdopodobniej pełni rolę bakteriostatyczną oraz chroni ryby przed pasożytami. Tak jak wspominałem, w takiej postaci, e, mam na myśli węgorza żółtego, spotkamy rybę w rzekach i jeziorach, gdzie spędza ona od kilku do kilkudziesięciu lat, czekając na odpowiedni moment na powrót do oceanu, po to, by <laughs> przemienić się w węgorza srebrzystego i rozmnożyć. Nigdy już nie wróci do wód słodkich. I ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, sporo tych przemian, ale generalnie brzmi to wszystko sensowniej.
A raczej brzmiałoby, gdyby nie było pewnego problemu z węgorzowymi jądrami. Tak, nauka czy naukowcy przez długie lata naprawdę mocno byli zafiksowani na poszukiwaniu jąder węgorza. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku włoski przyrodnik Carlo Mondini zlokalizował, jak twierdził, jajniki węgorzy i udowodnił przy okazji, w inny sposób oczywiście, że stwory te są rzeczywiście rybami. Namierzenie jąder było więc kwestią czasu, prawda? Nie. dziewięćdziesiąt lat później poszukiwaniem męskich gonad węgorzy przez kilka tygodni zajmował się młody Zygmunt Freud. Tak, tak wyglądał w młodości. Niepowodzenie jego wysiłków doprowadziło go na skraj załamania psychicznego. Czy faliczny kształt węgorza zniszczył młodemu lekarzowi psychikę i manifestował się później w jego najbardziej znanych pracach? Nie wiem, ale domyślam się, co sam by o tym powiedział. A wracając do węgorzy. Obecność w pełni wykształconych męskich narządów rozrodczych potwierdzono dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku u węgorza złowionego w Zatoce Meksykańskiej, a więc już w okresie, w którym wrócił on do wód słonych, aby odbyć tarło. Okazuje się bowiem, że płeć u węgorzy ujawnia się dopiero w momencie, gdy opuszczają rzeki i jeziora. A to, co wcześniej brano za jajniki, było albo ich zalążkiem, albo zalążkiem jąder. Choć stosunkowo łatwo można przewidzieć, czy dany węgorz będzie chłopcem czy dziewczynką. Samice są bowiem wielokrotnie większe od samców. Jeżeli jakiś węgorz ma ponad czterdzieści centymetrów, to raczej można mu wieszczyć przyszłość z jajnikami. Dobrze. Na marginesie dodam też, że płeć u węgorzy zależy silniej od środowiska niż od genów. Owszem, znane są chromosomy i geny z płcią związane, ale generalnie te węgorze, które żyją w mniejszym zagęszczeniu, dorastają do większych rozmiarów i zostają raczej samicami. Udział samic rośnie także wraz z rosnącą szerokością geograficzną i mniejszym zasoleniem, więc te węgorze, które żyją w morzu, w pobliżu ujść rzek, zostają raczej samcami. Samce pozostają też krócej w tych wodach słodkich lub słodkawych. A skoro już o tym mowa, Nie do końca wiadomo też, na jakiej podstawie węgorze decydują o tym, że jest już czas, aby powrócić do oceanu i odbyć tarło. W podróż powrotną wyruszają natomiast <laughs> cztery dni po pełni księżyca i do nawigacji wykorzystują najprawdopodobniej pole magnetyczne Ziemi i gwiazdy. Mogą też wspomagać się swoim niezwykle czułym węchem i zdolnością do wychwytywania naprawdę drobnych różnic w temperaturze wody. Mam tutaj na myśli rozróżnianie wody o temperaturze różnej o trzy setne stopnia Celsjusza. Tak w ogóle temat nawigacji w czasie długich podróży, w czasie migracji był przeze mnie omawiany w takim większym, obszernym i bardziej szczegółowym filmie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to link znajdzie w opisie albo w karcie po prawej stronie ekranu, czyli to będzie moja lewa. Tutaj. Ja wracam znów do węgorzy i jak wspomniałem, powrót do wód słonych wiąże się z kolejną metamorfozą. Oczy rosną węgorzom dziesięciokrotnie, przystosowując się oczywiście do lepszego widzenia w oceanie. Skóra grubnie, płetwy i głowa się wydłużają, żołądek się zmniejsza, a cały układ pokarmowy niemal wyłącza. W tej postaci, w tej formie węgorz jest fizycznie i hydrodynamicznie najlepiej przystosowaną do pływania rybą. Jego kolor zmienia się na srebrzysty po to, by móc produkować większe ilości kortyzolu, czyli hormonu stresu, który podnosi poziom niezbędnej mięśniom do pracy glukozy i generalnie mobilizuje wszystko w organizmie do pracy, umożliwia e, pracę wszystkiego w organizmie. I ta cała metamorfoza tylko po to, żeby przebyć drogę do miejsca, gdzie węgorz się wykluł. A droga ta liczy sobie od pięciu do dziesięciu tysięcy kilometrów i zajmie rybie jakieś pół roku, co najmniej pół roku. Dokąd węgorz zmierza, zapytacie? Do miejsca, w którym przyszedł na świat, jak już odpowiedziałem wcześniej. A gdzie jest to miejsce? Najprawdopodobniej w Morzu Sargasowym, co wiemy dzięki niejakiemu Johannesowi Schmidtowi. Ten duński przyrodnik uzyskał grant badawczy od browaru o nazwie Carlsberg na prowadzenie badań nad rozmnażaniem węgorzy. Dlaczego Carlsberg przyznał grant badawczy akurat na tego typu prace naukowe? Nie wiem. A mówiłem wam, że Schmidt był zięciem dyrektora browaru?
Schmidt przez kilkanaście lat łowił leptocefale, te pierwsze formy rozwojowe węgorzy. Poszukiwał tych najmniejszych, postulując, że im będą one mniejsze, tym bliżej miejsca, gdzie się wykluły, będzie się on znajdował. A najmniejsze leptocefale złowił w pobliżu Trójkąta Bermudzkiego. Węgorze musiały więc rozmnażać się gdzieś w Morzu Sargassowym. Gdy dziś zapytamy ichtiologa o tematykę rozmnażania węgorza europejskiego, także wskaże właśnie to miejsce, ale powód pozostaje niezmieniony od pierwszych dekad dwudziestego wieku i wspomnianych badań Schmidta. W Morzu Sargassowym są najmniejsze leptocefale, leptocefale węgorza, więc tam musi ten węgorz się najprawdopodobniej rozmnażać. Nie udało się jednak tego potwierdzić z wykorzystaniem innych metod, bardziej współczesnych, jak na przykład nadajników G P S. Migracje z rzek i jezior udało się zmapować dopiero w dwa tysiące czternastym roku, ale samego rozmnażania, samego aktu rozmnażania nie widzieliśmy nigdy. Nie wiemy, na jakiej głębokości się odbywa, nie wiemy, ile węgorzy w nim uczestniczy. Najczęściej postuluje się tak zwaną panmiksję, coś na kształt podwodnej orgii, w czasie której wszystkie węgorze synchronicznie uwalniają komórki jajowe i plemniki do morskiej toni. I wiecie co? Jak o tym wszystkim myślę, to tak autentycznie uśmiecham się sam do siebie. Jest bowiem coś niesamowitego w tym, że w dobie planów kolonizacji kosmosu, budowy komputerów kwantowych czy ksenotransplantacji narządów od zmodyfikowanych genetycznie świń, nikt nie widział tego, jak to robią węgorze. Do zobaczenia, do usłyszenia.